4 październik 86. Pokój niech będzie z tobą. Pójdź, przyjdź do mnie, aby mnie rozradować. Czy postawisz mi swoje pytanie? Czy odczuwasz, że cię ignorujemy? Tak. Nie śpijcie więc. Gwiazda poranna z nieba wkrótce będzie widoczna. Czyż nie uprzedzę was o tym ja, który jestem waszym ojcem i który troszczę się o was? Ja jestem Jahwe, wasz Stworzyciel. Wy zaś wszyscy jesteście moimi dziećmi. Dokąd, jak myślicie, dokąd idziecie? Czy kiedykolwiek zastanowiliście się nad tym? Czy rzeczywiście uważacie, że pochodzicie od samych siebie? Czy sądziliście, że was opuściłem albo że nigdy nie istniałem? Czy rzeczywiście sądzicie, że całe moje słowo jest zbiorem regionalnych bajek i opowiadań hebrajskich? Pokój z tobą w dzień pański. Jeśli przyjdziesz do Boga, to Go rozradujesz. Czyż to nie jest fajne rozradować kogoś, a tym bardziej Boga? Bogu możesz postawić każde pytanie, nawet niewygodne. Nawet możesz się z Nim wadzić. Poprzez nasze ludzkie spanie ignorujemy Boga. Właśnie spanie świadczy o tym, że ignorujemy Boga. Wkrótce gwiazda poranna będzie widoczna. To jest kolejne odniesienie do Pisma Świętego. Bóg o każdego z nas troszczy się i dlatego nas uprzedza na różne sposoby. Na przykład na taki sposób. Jesteśmy dziećmi Stworzyciela, jak o tym powiedział. Dołączając się do tego pytania Boga, jak myślicie, dokąd my idziemy?
Myślę, że problemem obecnej ludzkości jest to, że my się w ogóle nie zastanawiamy nad różnymi rzeczami. Żyjemy w tak szybkim świecie, w takim szybkim tempie, że normalnie my nawet nie mamy czasu się zastanawiać. Czyż to nie dziwne, że my ludzie czasami myślimy tak, jakbyśmy od samych siebie pochodzili. Niektórzy myślą, że Bóg nas opuścił, a drudzy z kolei myślą, że Bóg nie istnieje. Dlatego właśnie Bóg zadaje takie pytania, które mogą być zaskakujące dla nas. Pytania, które przed chwilą przytaczałem na stojąco. Myślę, że takie pytanie mógł tylko Bóg zadać. Jak fajnie jest złożone. Jeśli się zmieści w tytule, to takie właśnie będzie. Taka właśnie będzie nazwa w tytule filmiku. Nie wiadomo, czy się zmieści, bo jest dość długie. Bóg, słysząc przez wszystkie pokolenia różnego rodzaju głupoty ludzkie, zadaje właśnie pytanie w następstwie tych głupot, które powtarzamy dookoła. I dlatego jest ostatnie pytanie z tego fragmentu dotyczy bajek. No bo niektórzy, szczególnie niewierzący, myślą, że ta cała wiara, ten Bóg to są bajki, nie? I dlatego Bóg zadał takie pytanie tutaj pod koniec. Czy rzeczywiście sądzicie, że całe moje słowo, na przykład Pismo Święte, jest zbiorem regionalnych bajek i opowiadań hebrajskich? Pięknie skonstruowane pytanie po prostu. Potrafi, takie pytanie może kogoś zagiąć. I takie też będzie w nazwie pytania.